Dziś mam nietypową prośbę. Zanim zaczniecie słuchać tego odcinka, zróbcie pauzę i włączcie sobie utwór bez ograniczeń zespołu Kombi. Ci, którzy go znają, uśmiechają się pewnie teraz pod nosem, a ci, którzy nie mają pojęcia, o czym mówię, być może zignorują prośbę, bo co ma się jakiś zapomniany kawałek zespołu z lat 80. do naszej dzisiejszej opowieści? Będę się jednak upierać. Warto z kilku powodów. Przede wszystkim jest to kawałek genialny pod każdym względem. I aranżacji i muzycznie, i kompozycji, i dynamiki swojej. No i na pierwszy rzut oka, czy raczej ucha, ucha, raczej się z kombi nie kojarzy, no bo kojarzymy raczej ich z piosenkami, nie z kawałkami instrumentalnymi. No ale powód posłuchania najważniejszy. Tak dla mojego pokolenia brzmiała każda sobota. Co tydzień, aż do zmiany czołówki, tak zaczynał się program telewizyjny dla dzieci i młodzieży pod tytułem 510-15. Dziś dzieciaki zaczynają nie tylko sobotę, lecz każdy dzień od TikToka. Mnie mam w latach 80. i 90. naszym TikTokiem były właśnie takie programy. To było lekko uchylone okno na świat. Wszelkie trendy można było podejrzeć właśnie tam, od tych z pogranicza kultury i sztuki, czy raczej popkultury i pop sztuki, przez bardziej przyziemne, zabawkowe, przedszkolne, po modę oczywiście, w wydaniu lokalnym, przy okazji. Na czym ów program polegał? Dzielił się na trzy bloki dla pięcio, dziesięcio i piętnastolatków. No tak pomiędzy, to były takie granice wiekowe. Każdy z tych bloków miał swoich prowadzących w wieku korespondującym z odbiorcami. Niewidzialnym opiekunem całego towarzystwa był Głos, narrator w nieokreślonej przestrzeni. Głos przez długi czas należał do Wojciecha Mana. Każdy blog dzielił się na mniejsze cykle, na przykład omnibus, tutaj porcja wartościowej wiedzy ogólnej w formie pytań i odpowiedzi. Short press to takie wiadomości z kraju i dla świat i, i ze świata podane z myślą o dzieciach. I no też przez dzieci podane, czy na przykład szkolna lista przebojów, no tu dostęp do muzyki, której nie mogliśmy sobie wówczas tak puścić na zawołanie czy kupić w sieci. Czasem no, jedną piosenkę w radiu potrafiło się polować przez parę tygodni, a na ulubiony teledysk jeszcze dłużej. Natomiast 50-15 te teledyski. Pojawiały się no, dosyć często. Ja mam wrażenie, że w ogóle przed dostępem do MTV to właśnie 515 było takim też muzycznym oknem na świat. No, nie licząc różnych list przebojów i tak dalej, ale to nie będę się tutaj akurat dziś na tym skupiać. Program, mimo że dziś omawiam rok 1991, miał pierwszą emisję na początku lat 80. Chyba w 1982 albo trzecim roku, więc zespół Kombi i piosenka bez ograniczeń no to raczej była świeża historia. Jednak ten program, myślę, że w momencie transformacji stał się najbardziej interesujący. Działo się w nim to, o czym mówiła w odcinku specjalnym wehikułu Olga Drenda. Zresztą pisała też o tym szeroko w swojej książce Duchologia Polska, o której też trochę w owym odcinku rozmawiałyśmy. A mianowicie. Zachód stał się jeszcze bardziej, powiedzmy, mityczny niż kiedykolwiek. Może dlatego, że coraz częściej był już dostępny na wyciągnięcie reggi, więc nie był tylko marzeniem jakimś takim w ogóle niedostępnym, tylko mógł się stać marzeniem spełnionym. Idealizowaliśmy wtedy chyba wszystko, co zachodnie. Widać, to było doskonale też właśnie w programie 50-15. Dzieciaki ubierane były po amerykańsku, pozwolę sobie na takie stwierdzenie. Czyli super kolorowo, z pewnością w zagraniczne stroje, już niekoniecznie przesyłane w paczkach, czy z Pewexu, lecz dostępne od ręki na bazarach, czy w nowo powstających w całej Polsce barwnych butikach. Ja sama tydzień w tydzień wnikliwie analizowałam stroje prowadzących, by odnieść się do nich entuzjastycznie lub krytycznie. No, oczywiście na, na własny użytek umysłowy, nigdzie przecież jeszcze o tym nie pisałam. No, ale myślę, że taka świadomość własnego gustu budowała się no i we mnie i w, w nas w ogóle chcąc nie chcąc. Wiadomo, trochę bywało w tym zazdrości, trochę też podziwu. No, gdy oderwiemy te uczucia od obrazka budzącej się do życia Polski, okaże się, że równie dobrze możemy je przyłożyć do najnowszych TikToków właśnie i nowych małych idoli, zwanych dziś influencerami. Myślę, że tego typu programy budziły w młodych odbiorcach aspiracje i myślę, że gdy kilkanaście lat później internet dał możliwość tworzenia własnych kanałów nadawczych, spełnił takie marzenia o byciu jednym z dzieciaków z 50-15 czy podobnych programów. Żeby fajnie wyglądać na ekranie, żeby się dzielić swoją pasją, śpiewać czy tańczyć, no niepotrzebne skreślić. No i nosić ciuchy, których inni będą nam troszkę zazdrościć. Od Zresztą mam ochotę się wybronić, że nie mówię teraz o sobie, ale może mówię po trochu o każdym, kto kiedyś spędzał czas przed telewizorem, podziwiając czy to osoby z polskich programów dla młodzieży, czy na przykład już trochę później widziejów z MTV. W 5015 odbywały się prawdziwe debaty konsumenckie, dzieciaki same oceniały, która zabawka, czy jakiś szkolny przedmiot typu piórnik czy zestaw flamastrów są bublem, a którym dają kredyt zaufania. Doskonale pamiętam jeden z odcinków, w którym taki miszmasz artefaktów dzieliło się na dwie części, z czego jedna dotyczyła właśnie bubli. Bubel, słowo nieco zapomniane, a bardzo na początku lat 90. popularne. Tyczyło się wszystkiego, co nie spełnia obietnic, choć z zewnątrz może wyglądać całkiem nieźle. Wreszcie mieliśmy wybór, zaczęliśmy więc wymagać. Bardzo ciekawe było to, że świadomość konsumencką starano się wpajać również dzieciom. Sama w 91 roku byłam prenumeratorką magazynu Młodego Konsumenta o tytule Atucik. Nieprzypadkowo taka nazwa, był bowiem mini wersją całkiem poważnej gazety Atut, poświęconej właśnie sprawom konsumenckim. To za Atucika dowiedziałam się, że jeśli zabawka zepsuje się nie z mojej winy, mam prawo do reklamacji. Redakcja Atucika chętnie też odpowiadała na listy, na łamach gazetki owszem, ale też wyobraźcie sobie, osobiście wysyłając korespondencję na adres zainteresowanego. No wiem, bo sama swego czasu napisałam tam w pewnej dość osobistej sprawie. Właśnie nie wiem dlaczego, ale czułam, że tej redakcji mogę zaufać i dostałam bardzo życzliwą i rozsądną odpowiedź. Bardzo to było miłe. I bardzo nie dzisiejsze mam wrażenie. No wróćmy jednak do sobotniego programu. Jego pomysłodawcami byli Mariusz i Bożena Walter, a głównym założeniem przeniesienie dziecięcego podwórka do studia telewizyjnego. Stąd automatyczna dość obecność w programie ich dzieci, Sandry i Piotr Walterów oraz ich znajomych. Program był emitowany przez długie lata. Telewidzowie mogli zatem przy okazji obserwować, jak dzieciaki rosną i zmieniają grupę programową. W ogóle, tak myśmy rośli wszyscy razem, mam wrażenie. I też drugie takie wrażenie, że tam chyba nawet były takie uroczyste przejścia z grupy 5 do grupy 10, potem z 10 do 15, ale zaznaczam, że pamięć może mi płatać figle. Ale tak mi się wydaje. W kontekście 50 15 współcześnie, bodaj najpopularniejszym wątkiem jest, kto ze znanych gdzieś osób tam występował. I owszem, sama pamiętam, na przykład Marcina Tyszkę, który prowadził część dla nastolatków, sporo w niej dyskutował o komputerach, jakoś to zapamiętałam. Nie wiem, czy mówił o, foto o fotografii wtedy, ale pamiętam te komputery w jego wydaniu. No albo też Małgorzata Halber, która. Miała świetny cykl o Beatlesach. Zdarzało się, że mówiła do nas z okładki płyty: A Hard Day's Night, niczym piąty Beatles, zawsze z Beatlesowską grzywką, czasem dodatkowo w czarnym kapelusiku. Gdy postanowiłam przyjrzeć się udziałowi tak zwanych znanych ludzi bliżej, odnalazłam jeszcze takie nazwiska jak Piotr Kraśko, Mariani Klińska czy Krzysztof Ibisz. Zresztą. Marię Nik, Nik, Niklińską to pamiętam nawet, Piotra Kraśki nie pamiętam. Coś gdzieś znalazłam, że on y, mówił coś o szopenie, to tak y, przygotowując ten program. No, między innymi oczywiście, bo y, myślę, że dzieciaków było y, więcej, tych, które teraz są znane. Czekajcie jeszcze. A, jeszcze była na przykład Justyna Pochanka, tak, gdzieś znalazłam taką informację. No i jeszcze taka ciekawostka w programie wystąpił nawet Patryk Wega, wprawdzie tylko raz, ale za to w jakiej roli. Otóż został wpisany do księgi rekordów Guinnessa jako najmłodszy twórca grafiki komputerowej. I właśnie wtedy, jako że 5, 10, 15 lubowało się w temacie tych rekordów, został zaproszony do studia. Rozmawiał z nim Marcin Tyszka. Nagrania możecie znaleźć na YouTubie. Czy to mógł być rok 91? No do tej informacji nie dotarłam. Wiadomo jednak, że właśnie w 1991 roku Polska została podłączona do globalnego internetu. Dokładną datą był 17 sierpnia. To według prezentacji doktora Macieja Kozłowskiego, współtwórcy polskiego internetu w ogóle, e, tytuł prezentacji Początki internetu w Polsce. W opisie odcinka podrzucam link do całości, bo warto e, tę pracę przeczytać. Właśnie wtedy, tego 17 sierpnia 1991 roku, nastąpiło pierwsze połączenie międzynarodowe między. Rafałem Pietrakiem z Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, a Janem Sorensenem. Nie, poczekajcie, Sorensenem, już mi się udało. Wybaczcie, z Ośrodka Komputerowego Uniwersytetu Kopenhaskiego. We wspomnianej publikacji czytamy, że połączenie było wynikiem kilkumiesięcznej współpracy Rafała Pietraka z Krzysztofem Hellerem, również fizykiem, zapoczątkowanej spotkaniem na pierwszej w Polsce konferencji na temat sieci komputerowych. I tu zacytuję fragment pracy doktora Macieja Kozłowskiego. No dobrze, że nie pana Sorensena, o już dobrze wymówiłam nazwisko. E, fragment, cytuję. Keller i Pietrak, posiadając już pewne doświadczenie w obcowaniu z internetem, w kuluarach konferencji przekonali najbardziej istotne osoby zaangażowane w budowę, budowę sieci komputerowych w Polsce, że czas już na internet, a na to, że jest to sieć najbardziej perspektywiczna ze wszystkich, co wówczas bynajmniej nie było oczywiste. Decyzja o podjęciu prac nad jego wprowadzeniem do Polski zapadła w tydzień później na spotkaniu w Centrum Astronomicznym Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Warszawa Kopenhaga. No, moment emisji odcinka przypada na końcówkę kopenhaskiego tygodnia mody. Warto się dziś zadumać i podziękować wydziałowi fizyki, bo to dzięki ich pracy możemy sobie oglądać streamingi z pokazów. Co jednak internet znaczył dla nas w roku 1991. Będę brutalna, dla nas niewiele, dla środowisk naukowych nieco więcej i to właśnie początkowo właśnie uczelnie dysponowały takim podłączeniem. Z własnych wspomnień mam taki drobiazg, jak mieliśmy w domu zagranicznego gościa z taką dziwną walizką, która po otwarciu wyglądała jak połączenie maszyny do pisania z kalkulatorem, a trochę telewizorem. I ci goście bardzo potrzebowali... Yy, się podłączyć do internetu. Moi rodzice jakimś cudem wykombinowali, co to w ogóle jest, i, i chyba tata skojarzył, że coś o tej nazwie jest dostępne właśnie na Uniwersytecie Warszawskim. Dodam na wszelki wypadek, że gość nie nazywał się James Bond, po prostu przybył z kraju, w którym internet już funkcjonował. Warto jednak pamiętać, że przepustowość danych była bardzo niska, zresztą nawet 10 lat później, gdy już domowym łączem telefonicznym próbowałam otworzyć zdjęcia z pokazów na stronie style.com, musiałam wykazać się nie lada cierpliwością. Internet internetem, tak to się zaczynało małymi krokami i mało kto zdawał sobie sprawę, jakim będzie przełomem. A rok 1991 z dzisiejszej perspektywy to przełom na przełomie. Aż ma się ochotę wykrzyknąć coraz bardziej boomerskim tonem, kiedyś to było. No ale jak inaczej zareagować na ogrom dóbr, które płynęły ze świata? Wyobraźcie sobie rok, w którym pojawiały się jeden po drugim takie filmy jak Terminator 2, Milczenie owiec, Robin Hood, ten z Kevinem Kostnerem, na wszelki wypadek dodam. Telma i Louise, Rodzina Adamsów, Baxi, Piękna i Bestia. The Doors z Walem Kilmerem, Smażone Zielone Pomidory. Barton Fink, Noc na Ziemi, Podwójne Życie Weroniki. E, jeszcze wysokie obcasy czy delikatesen. A i tak skupiłam się tylko na głównym nurcie, mocno amerykańskim, takim bardzo Oscarowym. No, ledwo kilka akcentów polskich, hiszpańskich czy francuskich. Wręcz prawie po jednym. No podobnie ma się sprawa z muzyką. 91 rok wprowadził do historii takie albumy, bez których dziś trudno sobie wyobrazić świat. No choćby Inuendo Queen, zresztą... W 1991 roku pożegnaliśmy Frediego Mercurego, niestety. Też pamiętam znajomych moich rodziców, po prostu oni chodzili w totalnej żałobie. Mówili, że ich świat się skończył, że już nigdy nie będzie tak samo. No, w ten sposób, w sumie to do dziś reagujemy podobnie. No ale wtedy mam wrażenie, że jednak śmierć idola to było coś znacznie bardziej druzgoczącego niż Teraz, tak mi się wydaje, ale to może taka moja teoria. Co jeszcze, wracając do muzyki, no na przykład debiutański album Blue Lines Massive Attack ze słynną piosenką Unfinished Sympathy i takim ulicznym teledyskiem. Czy wreszcie Nevermind zespołu Nirvana? Przypieczętowanie stylu grunge i w muzyce i w ubiorze przynajmniej oddolnie, bo grunge na wybiegi w ogóle tak do komercji wprowadzi w atmosferze skandalu Mark Jacobs. O tym opowiadałam wam w odcinku o roku 93. No, nie tylko Nirvana serwuje nam naostrzone przyjemności dla ucha. Swoje premiery mają jeszcze Sex, Sugar, Blood, Magic, Red Hotów, Ten, Pearl Jamu czy metalik ze słynną czarną okładką, nazywana Czarnym Albumem. Nie mylić z Beatlesami, omawianymi w sobotnie poranki przez Małgorzatę Halber. No i dalej jeszcze mamy debiutancką płytę Sila, tego faceta z aksamitnym głosem. Jest też mama Sedlenego Krawica. Zresztą warto nawet spojrzeć na okładkę czy książeczkę, bo Leny Krawic, moim zdaniem, wydeptywał ścieżkę haremu style'sowi prezentując się szałowo w pierzastym boa. No jeszcze Dangerous, Michaela Jacksona, z której chyba każdy zapamiętał piosenkę Black or White i teledysk z wykorzystaniem absolutnie przełomowych wówczas efektów graficznych. Chodzi o końcowy moment, w którym ludziom płynnie zmieniają się twarze. Dziś pewnie znajdziemy taki filtr na dowolnej stronie, wtedy. Moje drogie dzieci, aż, bym, aż mam ochotę powiedzieć, było naprawdę przełomowo. Każda transformacja jednej twarzy w drugą zabierała 4 do 5 godzin, sam efekt trwał kilka sekund. No to by się zgadzało. Patryk Wega w tym wywiadzie dla programu 5015 wspominał, że jego projekt y, komputer przeliczał przez około miesiąc. A ten projekt, z tego co pamiętam, trwał może, nie wiem, z pół minuty, może minutę. No więc wyobraźcie sobie, jak to kiedyś, jak to kiedyś było nawet z tym przeliczaniem. I jak teraz mamy cudownie, a dalej się wkurzamy, że maile wolno przychodzą. <noise> I no wróćmy, wróćmy jeszcze na chwilę do muzyki, do tych pięknych przełomów w roku 91, bo też swój drugi album wydaje Mariah Carey. To jest Emotions. Ona go promuje w bardzo charakterystycznym stylu, który pociągnął za sobą sporo naśladowczyń. Ja mam nawet wrażenie, że wraz z premierą tego albumu w magazynach o modzie działy poświęcone stylowi w 100% zaczęły odzwierciedlać wizerunek y, piosenkarki. A może to ona czerpała z tego, co akurat było modne, i mieliśmy spotkanie w połowie drogi tak zwane, No kto wie, być może, No ale co nosiła. Na okładce ubrana jest w obcisłą białą sukienkę na grubych ramiączkach, cieninową z wyraźnymi, lekko falującymi szwami. No bardzo 2023, bym powiedziała. E, fryzury od swojego debiutu rok wcześniej nie zmieniła, wciąż ma na głowie burzę loków i delikatną grzywkę. I nosi podczas promocji tej płyty, też podczas odbierania różnych nagród, występów, koncertów, bardzo dużo sukienek, które podkreślają jej sylwetkę. I też często odsłania dekolt, to są różne kształty, takie raz okrągły, jest ten kształt raz taki bardziej w kształcie serca. I myślę, że ona tak bardzo delikatnie, subtelnie nawiązuje do stylu Pin Up Girls. Z tym, że jest to bardzo unowocześnione. I choć odsłania i dekolt, i ramiona, najbardziej liczą się nogi. Dokładnie tak jak w ówczesnych kolekcjach Gianniego Versace. Bez względu na mnogość wzorów i kolorów, różnorodność krojów, a nawet momentami y, sylwetki całkiem swobodne, nogi muszą pozostać w centrum uwagi. Czy to całkiem odsłonięte, czy w barwnych leginsach, które miały swój złoty czas, nie tylko na wybiegu, lecz także na lokalnych bazarach, czy oczywiście na szkolnych korytarzach. Hashtag pamiętamy. Jeśli chodzi o wybiegi, mogę się założyć, że Patricia Field, przygotowując kostiumy do filmu Diabeł ubiera się u Prady, tu, jeśli mnie pamięć nie myli, to 2006 rok, oglądała Archiwalne zdjęcia z pokazów Chanel z 91 roku. No Na bank. Szczególnie jesienna kolekcja obfitowała w niezliczone sznury naszyjników, również perłowych i wariacje na temat klasyki, które przecież później Field znakomicie wykorzystała przy tworzeniu kostiumów dla głównej bohaterki granej przez Anne Hathaway. Kaszkiety no te fruwają w teledysku Emotions z Mariah Carey. Na wybiegu jest więcej beretów, małych kapelusików, czy ewidentnie czerpiących z kultury hip-hopu, czapek z daszkiem, noszonych oczywiście tył naprzód. Pośród wielu podstawowych kolorów, jak nasycony błękit, czerwień czy żółć, znajdujemy charakterystyczne dla Lagerfelda połączenie czerni i bieli, suto zdobione wyrazistą, raperską wręcz biżuterią. Duże złote logo na łańcuszku, no oczywiście obecne. Jest też coś na kształt biżuterii na ciało, nie będącej ani naszyjnikiem, ani ubraniem. Czyżby znów nam tak 2022, 3 trochę dźwięczał? No trochę tak. Jest też jest też dużo, tak jak wspominałam, tych pereł, natomiast one są dalekie od takiej klasycznej, stonowanej wersji. One się na przykład potrafią zmienić w napis Chanel na plecach żakietu. E, jaka, taka aplikacja, która w ogóle spływa tymi perłami, tak jakby one za chwilę miały z tego żakietu spaść, to bodaj Linda Evangelista nosi ten żakiet. Tak mi się wydaje. Na pewno nosi też te biżuterie na ciało. Jak sobie znajdziecie zdjęcia w internecie, to jest bardzo proste. Z tego pokazu one są dostępne. E, jesień zima. E, 91 na 92, nawet już trochę wychodzimy do przodu. To tam właśnie znajdziecie. I też w sumie dużo jest na gości. Bo czasami na przykład tylko są te dziewczyny przesłonięte taką siateczką i właściwie wszystko widać. Taka jest prowokacyjna ta kolekcja. W ogóle ten. Pokaz taki dosyć wywrotowy, bo, no bo już coś się czai za rogiem po raz kolejny, mimo że lata osiemdziesiąte niektórzy mówią, że wręcz spływały seksem ale ja myślę, że dopiero tutaj nam pani Madonna narobi trochę. Ale to za chwilę, za rok, gdy wyda swoją pierwszą książkę, czy raczej album z fotografiami Stevena Meisela. Głównie ona tam pozuje, ale tam trudno mówić o modzie, bo tam niewiele ma na sobie, no ale o tym w swoim czasie, bo równolegle toczy się całkiem zwyczajne, wręcz nudne życie amerykańskich przedmieść. Dzięki dwóm przyjaciółkom, które zapragną spędzić weekend bez swoich facetów, dowiemy się nie tylko o życiu na tych przedmieściach, ale też o sile przyjaźni i to w mocny, poruszający sposób. A przy okazji też się dowiemy, co nosiły, otwieram cudzysłów, całkiem zwyczajne kobiety. A to dzięki Elizabeth McBride, odpowiedzialnej za kostiumy w tej historii. Wspomniałam dziś wcześniej yy, pośród filmowych hitów tytuł Telma i Louise. No to jeden z moich ulubionych filmów w ogóle. Wiele jego warstw na to wpływa. Kostiumy są jedną z nich. Być może słuchają mnie osoby, które jeszcze filmu nie widziały, więc nie będę zdradzać akcji. Choć tutaj się siedzę jak na szpilkach, żeby to zrobić, ale tego nie zrobię, no powiem tylko, o dość typowej, jak na filmy z tamtych czasów, metamorfozie, gdy brzydko mówiąc, kura domowa i dosyć nieszczęśliwa pracownica restauracji, zmieniają się w niezależne kobiety. Upraszczam mocno akcję, od razu podkreślę, ale tak jak mówię, nie chcę zdradzać zbyt wiele. Bohaterki grane przez Gene Davis i Suzanne Sarandon w pewnym momencie wskakują w dżinsy. Dziś nazwałybyśmy je mom jeans, dość szerokie, wysoko zabudowane. Do nich noszą topy i koszule bez rękawów wiązane w talii, bandanki na szyi i buty kowbojki. Ich stroje są przejawem buntu, zresztą dość podobnie wizualnie buntuje się polska młodzież, z tym że kowbojki chyba wtedy wciąż są raczej na szczycie list obciachu, no chyba że się jeździ Harleyem. Ale też liczby tych motocykli w naszym kraju na rok 91 nie sprawdzałam no przyznam. Wracając do Telmy i Louis, no one są przy okazji na wskroś amerykańskie łącznie z muzyką. Tam też Hans Zimmer napisał główny temat, też są cudownie dobrane piosenki. W filmie mamy też, uwaga, Brada Pita. No i mam wrażenie, że jego postać mogła potem zainspirować nieco Justina Timberlake'a i Britney Spears w słynnym jeansowym Total Looku. Ten film. Y no, jeśli wciąż przed Wami, to gorąco polecam, a jeśli za wami, to też polecam go sobie przypomnieć, może też przez pryzmat bardziej mody, bo no nie sądzę, żebyście oglądali, oglądały go, patrząc na ubrania. Tam zbyt wiele rzeczy się dzieje, żeby zwracać uwagę tylko na to. Chociaż, kto wie, może jesteście jak ja, że właśnie zwracacie uwagę najpierw na muzykę, potem na ubrania, a potem na całą resztę. No i ten film, on się według mnie, i myślę, że nie tylko według mnie, w ogóle nie zestarzał. On pokazuje pewien moment, pewien czas, który już minął, natomiast jest o rzeczach uniwersalnych. No i trochę smutno mi to mówić, ale jest to problemach, które niestety wciąż dotykają kobiety, mimo że od tamtego czasu minęło ponad 30 lat. Skoro już kobiety i kobiecość, no to przejdźmy do pełni tej kobiecości, trochę tak literalnie mówiąc. No mamy jeszcze jeden przełom w tym 91 roku, a mianowicie słynną okładkę Demi Moore z ciążowym brzuchem w kadrze Annie Leibowitz dla magazynu Vanity Fair. W Polsce w sierpniu podłączyliśmy się do internetu, a w Stanach Pierwszą w historii nagą kobietę na okładce i w sesji zdjęciowej w ogóle, właśnie w sierpniu, świat ujrzał. Wyobraźcie sobie, że przewidując kontrowersje, które okładka może wywołać, ówczesna redaktor naczelna magazynu, Tina Brown, zdecydowała, by numer dystrybuować w białej, w białej kopercie odsłaniającej tylko Oczy aktorki. A i tak niektórzy właściciele kiosków bali się przyjąć magazyn, jasno komunikując, że nie sprzedają pornografii. No, jak wiele emocji może wywołać ciężarna kobieta? Nie chodziło tylko o nagość, lecz przede wszystkim o symbol seksu, który nagle ośmiela się być w ciąży i jeszcze tego faktu nie ukrywać. No, symbol seksu powinien być zawsze szczupły, a ewentualne skutki tego seksu nosić w ukryciu aż do rozwiązania. E, tu się śmieje, tu weźmy sobie cudzysłów. No, to widać w ogóle w sposobie prezentowania ciężarnych kobiet, czy to w filmach, czy nawet w sesjach mody, chociaż to raczej oferta katalogowa ubrań ciążowych niż um, wielkie tytuły. No, w skrócie sukienki namioty. Żadne tam elastyczne sukienki, żadne podkreślanie krągłości, czy dumne odkrywanie brzucha. Pozdrawiam, Rianę. No, z tego wstydu na szczęście już się wydobyliśmy, mam nadzieję. A jeśli tak nie do końca, no to na pewno się wydobywamy i na pewno, jak sobie porównamy, jak jest teraz, jak było kiedyś, no to tutaj e, rzeczywiście jest na plus. No Zresztą. Ja myślę, że niedługo sobie sprawdzimy, jak to w ogóle z tym wstydem się rozprawiliśmy i rozprawiłyśmy. E, no, wehikuł kiedyś przyleci. Gdzieś tam, nie zdradzę jeszcze, gdzie. A na razie e, zapraszam na kolejny odcinek. Za dwa tygodnie polecimy sobie, w sumie nawet nie tak daleko. Do usłyszenia.